Bing, bing. I love it. I love it. I'm sitting there tweeting, bing, bing, bing. You press a button, bing, bing. They all hand you checks. Bing, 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 bing. We had our beautiful Marine standing there. Bing, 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 bing. You know, in the old days, bing, bong. You know, with the map, bing, bing, bing. Little mouth on him. Bing, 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 bing. Bing.
Jeśli myślicie, że wasza praca jest cyrkiem, poznajcie amerykański kongres. Tu D C Cringe. Mam na imię Darek i w każdym odcinku udowadniam, że C-SPAN powinien dostać Emmy w kategorii Komedia Roku. Zanim przejdziemy do dzisiejszej historii, muszę wam coś wyjaśnić, bo to, co za chwilę usłyszycie, wymaga pewnego kontekstu. Wyobraźcie sobie ekskluzywny klub, taki amerykański Mean Girls, tylko na sterydach. Klub tylko dla wybranych dziewczyn, z tajnymi rytuałami, jak w masonerii, z własnym dress code'em i hasłami jak w sekcie. To jest sorority. Teoretycznie to studenckie stowarzyszenie, które ma wspierać się nawzajem, robić akcje charytatywne i budować przydatne kontakty. W praktyce to płacenie tysięcy dolarów za, w cudzysłowie, siostrzaną przyjaźń, przechodzenie przez upokarzające inicjacje, noszenie dziwnych kolorów do końca życia i dozgonna lojalność wobec liter greckiego alfabetu. Dla Amerykanów to całkowicie normalna część studenckiego życia. Mają dwa rodzaje takich organizacji. Tradycyjne, historycznie dla białych, i tak zwaną Divine Nine, dziewięć historycznych czarnych bractw i stowarzyszeń. I właśnie jedno z nich może zdecydować o przyszłości amerykańskiej polityki. Cofnijmy się do późnych lat tysiąc osiemsetnych. Białe studentki w U S A zakładają ekskluzywne klubiki. Nazywają je greckimi literami, żeby brzmiało mądrze, i odmawiają wstępu wszystkim, którzy nie są biali. Aż do tysiąc dziewięćset ósmego roku, kiedy grupa czarnych studentek na Uniwersytecie Howarda postanawia to zmienić. Wiecie, co było iskrą zapalną? Ówczesny wiceprezydent stwierdził publicznie, że, cytuję, czarni nigdy nie nauczą się greki. No to co zrobiły te studentki? Nazwały swoją organizację Alpha Kappa Alpha. Poziom złośliwości historyczny. Szybki skok do współczesności. Konwencja Demokratów w Chicago, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Ogromna hala pełna ludzi i nagle ktoś krzyczy: gdzie te A K A? To, co następuje, przypomina scenę z koncertu Taylor Swift. Setki dorosłych, poważnych kobiet w różowo-zielonych strojach zaczynają piszczeć. Dosłownie piszczeć. To nie jest żart. To jest Alpha Kappa Alpha, najstarsze czarne sorority w Stanach. A teraz polityczna siła, która może zdecydować o przyszłości kraju.
A teraz trzymajcie się. A K A ma zastrzeżony znak towarowy na ten pisk. Tak, dobrze słyszycie. Ktoś w urzędzie patentowym na serio zarejestrował dźwięk Skiwi. Ma on nawet numer pięć jeden jeden sześć osiem pięć trzy. Do tego dochodzi kodeks zabraniający okazywania emocji, chyba że podczas piszczenia, opłata wstępna w wysokości dwóch tysięcy dolarów i własny komitet akcji politycznej na kampanię prezydencką. Sama Kamala Harris, obecna wiceprezydentka i kandydatka na prezydenta, jest członkinią. I bierze to tak poważnie, że odmówiła wykonania tego słynnego pisku dla dziennikarki. Powód? Cytuję. Jak przejdziesz inicjację, pogadamy. Tak, to naprawdę się wydarzyło. Kandydatka na prezydenta U S A odmawia wydania dźwięku, bo jest on zarezerwowany dla tajnego stowarzyszenia. A teraz wyobraźcie sobie taką scenę. Sędzina Sądu Najwyższego w różowej garsonce, dyrektor Fortune pięćset w zielonych szpilkach, kongresmenki w różowo-zielonych garniturach. Nie, to nie jest halloweenowy cosplay ani scena z komedii. To członkinie A K A na oficjalnych wydarzeniach. Jedna z nich już zamówiła kustomowy różowo-zielony strój na inaugurację prezydencką. Mówi, że będzie wyjątkowy, bo, cytuję, nikt nie będzie ubrany tak jak ona. Optymizm, poziom amerykański. Może myślicie, że to wszystko to jakiś żart. Zajrzyjmy więc do ich oficjalnego podręcznika. The Ivy Primer wymaga od członkiń perfekcyjnego wyglądu. Zawsze. Ukrywania słabości, szerokiej wiedzy konwersacyjnej, oprócz rozmów o tajnych rytuałach, i bycia wzorem praworządności. No, chyba że chodzi o piszczenie. Ale nie jest tak różowo, jakby się mogło wydawać. A K A ma swoją ciemną stronę. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, przepraszam, w dwa tysiące drugim roku dwie kandydatki zginęły w Kalifornii podczas rytualnego spotkania. piętnaście lat później studentka Northwestern popełniła samobójstwo po procesie rekrutacji. Oficjalna inicjacja, czyli tak zwany hazing, jest zakazana, ale wiecie, jak to jest z oficjalnymi wersjami. Od zawsze istniał też problem koloryzmu, obsesja na punkcie odcienia skóry, stereotyp w cudzysłowie jasnej A K A z długimi włosami nie wziął się znikąd. Do lat dwudziestych ubiegłego wieku osiemdziesiąt procent członkiń w głównych czarnych uczelniach miało jasną karnację. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku Gazeta Studencka napisała wprost, cytuję, wybierają tylko jasne i jasnobrązowe.
A co na to obecne władze? Cytuję, to urban legend, teraz jest inaczej. Tylko że kiedy prosisz o konkretne statystyki, cisza. A może porozmawiajmy o pieniądzach. Opłata wstępna to dwa tysiące dolarów. Niektóre kandydatki zbierają na to miesiącami. Kiedyś mówili wprost, nie masz kasy, nie wstąpisz. Dziś nazywają to ładniej. W cudzysłowie tradycyjna opłata członkowska. Były członkinie, które zdecydowały się odejść, a jest ich niewiele, mówią o doświadczeniach jak z sekty. Wymuszone przyjaźnie, emocjonalny szantaż, presja, która nie kończy się nawet po studiach. Ale teraz A K A to już nie tylko studenckie stowarzyszenie. To prawdziwa polityczna machina. trzysta sześćdziesiąt tysięcy członkiń, ponad tysiąc oddziałów na całym świecie. Własna akcja Take Four or More. Każda członkini ma przyprowadzić czterech wyborców. Chcą zebrać dokładnie milion dziewięćset osiem tysięcy dolarów dla Harris. I tak, ta liczba to nie przypadek. To rok założenia organizacji. Mają grupy na WhatsAppie z ośmioma tysiącami członkiń planujących strategię wyborczą. Kiedy Donald Trump próbuje to atakować, mówiąc o imprezach sorority, one organizują rejestrację wyborców w kluczowych stanach, planują strategie polityczne i przygotowują się do przejęcia Białego Domu. Trump ostatnio oskarżył Harris o opuszczenie przemówienia Netanyahu dla imprezy sorority. Prawda? Była na konferencji innego czarnego stowarzyszenia, gdzie dostała trzydzieści dwie owacje na stojąco w ciągu dwudziestu minut. To nie są imprezy, to jest budowanie politycznej potęgi. Eksperci mówią, że zwycięstwo demokratów zależy od czarnych społeczności. Jedna z członkiń A K powiedziała, czarne kobiety od zawsze ratowały Amerykę, a teraz mają szansę uratować ją od środka. I pomyśleć, że wszystko zaczęło się od grupy wkurzonych studentek, które postanowiły pokazać białemu wiceprezydentowi, że jednak umieją grekę. To był D C Cringe. Jeśli myślicie, że amerykańska polityka nie może być bardziej absurdalna, poczekajcie na następny odcinek, o ile demokracja przetrwa.
I find in life you can't let people get away with bullshit, okay? You can't. You just can't do that.